Lubię przyjeżdżać do Kłodzka, żeby naładować się pozytywną energią. Oddycham atmosferą tego miasta, z góry patrzę sobie na stare mury, na wieże kościołów, na swój ulubiony kolorowy zegar na ratuszowej wieży i jestem pełna podziwu dla tego miasta, że każdego roku mogę odkryć kolejny odnowiony zabytek.
Nad pięknym Kłodzkiem góruje XVII-wieczna twierdza na fortecznym wzgórzu. Stąd niemal 400 metrów nad poziomem morza można podziwiać malowniczą panoramę miasta, Kotliny Kłodzkiej i otaczających je gór. Prawie 60 metrów poniżej twierdzy rozciąga się najstarsza, historyczna część miasta. Brzegi Młynówki spina gotycki most Świętego Jana z barokowymi rzeźbami. Wzdłuż historycznych murów prowadzą malownicze trasy piesze i rowerowe. Kanałem można pływać gondolą, a na nowocześnie wykończonym placu powstało między innymi miejsce zabaw dla dzieci.
Dziś widzimy spokojny kanał, niewielką rzeczkę przepływającą przez miasto, kiedyś fosę miejską i siłę napędzającą młyny. Ale nie zawsze było tu spokojnie. Od XIII wieku Kłodzko nawiedziły 63 wielkie powodzie. Jedna z największych dotknęła miasto pod koniec XX wieku. Fundusze unijne pozwoliły przywrócić piękno i tajemniczy urok miastu nad szaloną rzeką. Mieszkańcy Kłodzka i turyści chętnie odpoczywają nad brzegami Młynówki i przechadzają się mostem Świętego Jana. Malownicze otoczenie wraz z górującą nad miastem twierdzą docenili również filmowcy. Kłodzka architektura stała się naturalną scenografią dla wielu filmowych obrazów, począwszy od Czterech Pancernych i Psa, na dziełach wielkich twórców polskiego kina skończywszy. Aleksander Ford kręcił tu swój pierwszy Dzień Wolności, Wojciech Has Pętlę. Spośród współczesnych reżyserów za kamerą stanął w Kłodzku Władysław Pasikowski, realizując Demony Wojny, i Bogusław Linda, Sezon na Leszcza. Nic dziwnego, że właśnie tu zagościł filmowy kanał Młynówki, czyli kino pod gwiazdami. W cieniu jednego z najpiękniejszych gotyckich mostów w Polsce, dziesiąta muza porywa w świat wyobraźni i marzeń. Wyobraźmy sobie, ile to jest 8 metrów. To wysokość 5 dorosłych mężczyzn stojących sobie na ramionach. Tak wielka była fala powodziowa, która w 1997 roku uderzyła w tę część Kłodzka. Dziś widzimy tu odnowione budynki, pomalowane fasady domów, kamienice pokryte nowymi dachami. Aż trudno uwierzyć, że kilkanaście lat temu wody Nysy Kłodzkiej zalewały po 2-3 piętra tych zabytkowych budowli. Fundusze unijne przywróciły dawny blask zrujnowanym budynkom. I mimo że wilk zdobiący fronton jednej z kamienic napił się wody z Nysy, nie ma już śladów tragedii sprzed lat.
Kłodzko może być dumne z tego, że ta jego część niewiele odbiega od sielskich krajobrazów austriackich czy niemieckich kurortów. Tu widać, jak bardzo zmieniła się Polska od czasu wstąpienia do Unii Europejskiej. Wystarczy rozejrzeć się wokół. Piękny deptak, zadbane klomby, miejsca wypoczynku i rekreacji.
Coś w tym musi być, bo zawsze lubię wracać do Kłodzka. Lubię to miasto, bo jest śliczne, piękne i ma przesympatycznych mieszkańców.
Jarmarki w staromiejskiej dzielnicy jak zwykle przyciągają tłumy. Kilkaset lat temu słychać tu było kupców zachwalających towary i targujących się mieszczan. Ustępowano miejsca żołnierzom, przypatrywano się przechodzącym pięknościom, a w ścisku grasowali wydrwi grosze i złodziejaszki. Stąd wszędzie jest blisko, więc warto zatrzymać się właśnie tutaj i poddać się magii tego miejsca. Kłodzka twierdza miała w regionie strategiczne znaczenie. Kontrolowała naturalne przejście w dolinie rzeki Nysy między Górą Forteczną a Owczą Górą. Od wczesnego średniowiecza prowadził tędy popularny trakt handlowy wiodący z Europy Południowej na Pomorze. Wzmocniona i znacznie rozbudowana stanowiła ważny element linii umocnień państwa pruskiego. Takich namiotów nie było w fortecy, nie było drzew przesłaniających pola ostrzału dział.
Raz w roku w czasie Dni Twierdzy Kłodzkiej tereny warowni zaludniają rekonstruktorzy rozbijający namioty. Ubrani w mundury z epoki mają repliki broni białej i palnej. Starają się przez kilka dni żyć tak, jak XIX-wieczni żołnierze. Sami gotują sobie niewyszukaną strawę przed namiotami. Sprawdzają broń, przygotowując się do bitwy. Przeglądają zapasy czarnego prochu, ćwiczą musztrę. W tym budynku mieściły się kiedyś koszary obsługi fortecznych armat. Mieszkało tu w trakcie oblężenia prawie 100 osób. W Wielkim Kleszczu, bo tak nazwano ten obiekt, można obejrzeć, jak dawniej wyglądały strzelnica, prochownia, gabinet chirurga czy pokój narad dowódców pruskiego wojska. Przymusowo brani do służby rekruci nie lubili tu mieszkać w wybudowanych wąskich i ciasnych budynkach koszarowych. Austriacka i jeszcze bardziej wymagająca armia pruska nie dawała komfortu swoim żołnierzom. Fort zawsze budził respekt, nawet wtedy, gdy stracił swoje znaczenie. Przez wiele lat po przyłączeniu Kłodzka do Polski twierdza nadal była obiektem tajemniczym. Najpierw rządziło tu sowieckie wojsko, potem polscy żołnierze. Wiele tuneli było nierozpoznanych, zalanych wodą. Liczne były też legendy o skarbach ukrytych w podziemiach wielkiej twierdzy górującej nad miastem. W odnowionym pawilonie poniżej głównego wejścia do twierdzy mieści się jedno z dwóch wejść do podziemnej trasy turystycznej.
Piwnice pod budynkami to rzecz normalna, jednak te w Kłodzku zamieniły się w prawdziwy labirynt. Wszystko zaczęło się od tego, gdy mieszczanie szukali nowych miejsc do przechowywania swoich towarów, bo w mieście stawało się coraz ciaśniej. Już w XIII wieku zaczęli drążyć wiele pięter piwnic, niektóre sięgały aż 30 metrów w dół. Trzymali tutaj także beczki z żywnością. Podziemne tunele pod Kłodzkiem stały się już obiektem dziedzictwa kulturowego miasta. Ale czy w czasach smartfonów, Facebooka i multimediów piwniczne labirynty zainteresują młodych ludzi? Historycy i miłośnicy Kłodzka postanowili zmierzyć się z tym zadaniem. Tak narodził się pomysł stworzenia atrakcyjnej, nowoczesnej trasy turystycznej. Za unijne pieniądze stworzono odpowiednie projekty, poprowadzono instalacje, zabezpieczono obiekt. Właściwie wszystko było tu nietypowe i wszystko robiono po raz pierwszy. Multimedialne instalacje pozwalają wczuć się w klimat podziemnego miasta. Atrakcyjnie i strategicznie położone miasto często było atakowane, oblegane i zdobywane. Walki toczyły się przede wszystkim o zamek, później o powstałą na jego miejscu twierdzę. Na miasto leciały pociski, płonęły domy. Mieszczanie postanowili schować się w swoich piwnicach. Połączyli je z piwnicami sąsiadów i powstało prawdziwe podziemne miasto. Podziemne miasto miało swoich drugich mieszkańców – szczury. One oraz koszarowy charakter miasta powodowały częste ataki morowego powietrza, śmiertelne zarazy. Jak wielkie siały spustoszenia? Dla przykładu, na początku XVII wieku Kłodzko liczyło około 6,5 tysiąca mieszkańców. Zaraza w roku 1633 zabiła prawie 4,5 tysiąca z nich. Z lotu ptaka najlepiej widać, jak sieć komunikacyjna tworzy układ nerwowy każdego miasta. Wszystkie części muszą być połączone w jeden system, co stanowi nie lada wyzwanie dla współczesnych urbanistów. Nowoczesność bywa, niesie ze sobą także kłopoty. Zaradzić temu pomaga system monitoringu. Sama jego obecność wymusza na niesfornych użytkownikach dróg właściwe zachowania zgodne z kodeksem drogowym. Pozwala także w uzasadnionych przypadkach podjąć szybką i skuteczną interwencję.
Na przestrzeni ostatnich lat kilkakrotnie zwiększyła się w Kłodzku ilość użytkowników samochodów i miasto musiało się do tego dostosować. Starej zabudowy nie można ruszyć, trzeba więc ułatwić dostęp do miejsc, w których poruszać się można pieszo. Duże, wygodne parkingi z dobrymi drogami dojazdowymi to najlepsze rozwiązanie. Zwykle jest tu wystarczająca ilość miejsc, choć podczas dni Twierdzy Kłodzkiej i jarmarków robi się tu naprawdę tłoczno. Kłodzko, niegdyś bogaty ośrodek na ważnym szlaku handlowym, po setkach lat nieco przesunęło się w bok. Teraz na nowo się otwiera. Dla tych, którzy po raz pierwszy odwiedzają to zabytkowe miasto, przygotowano tablice informacyjne. Warto pamiętać, że stąd wszędzie jest bliżej, dlatego tu warto zaczynać swoją podróż i tu ją podsumować. Na wyspie Piasek widzimy piękne domy, zadbane fasady, kunsztowne zdobienia. To nie przypadkowe budynki zbudowane dla stacjonujących przejściowo oficerów. To rezydencje ludzi, którzy wierzyli, że w tym miejscu warto zbudować coś trwałego. Historia wskazuje, że ci, którzy tu zainwestowali, w końcu osiągnęli sukces. A zagrożenie wielokroć pojawiające się w czasie życia mieszkańca Kłodzka jest niczym wobec profitów, jakie niesie to szczególne miejsce. Miejskie place i skwery zdobiono fontannami już w starożytności. Kłodzki wodotrysk, tak jak jego poprzednicy, ożywia małą architekturę miasta. Przypomina jednocześnie o walorach uzdrowisk Kotliny Kłodzkiej i jej największym skarbie – leczniczych wodach mineralnych. Budowa geologiczna sprawiła, że wody z tutejszych źródeł zawierają szczególnie wartościowe składniki. A ponieważ już ojciec medycyny Hipokrates mawiał, że wonna kąpiel jest najlepszym sposobem na utrzymanie ciała w dobrej kondycji, okoliczne wody mineralne stosuje się w kąpielach.
Zalecane są również w kuracjach pitnych. Można się nimi delektować w tej właśnie pijalni. Wody ze zdrojów Kotliny Kłodzkiej degustowali m.in. Fryderyk Chopin czy amerykański prezydent John Quincy Adams. Ale wśród mieszkańców XIX-wiecznego Kłodzka bardziej niż lecznicze wody ceniony był balsam jerozolimski, stworzony przez pustelnika Johannesa Treutlera. Krople szybko stały się najbardziej pożądanym lekiem w okolicy. Niektórzy mówili, że lecznicze wartości balsam zawdzięcza nie mocy ziół, lecz zawartości procentów. Rekonstrukcje bitwy sprzed 200 lat w czasie Dni Twierdzy Kłodzkiej rokrocznie przyciągają setki widzów z całego regionu, z Czech i Niemiec.
A teraz już niech zagrzmią armaty, niech skrzyżują się miecze, niech rozpocznie się bitwa.
Mury kłodzkiej twierdzy zyskały nowy blask, kiedy otoczono je systemem świateł pozwalającym na iluminację tego niezwykłego obiektu. Dawniej zabytkowe budowle oświetlało nocą głównie światło księżyca. Współczesna technika oświetleniowa przyniosła nieograniczone możliwości tworzenia na tle murów barwnych obrazów. Iluminacja kłodzkiej warowni była dużym wyzwaniem dla projektantów i wykonawców. Trzeba było zmierzyć się z niecodziennymi warunkami terenowymi. Niesamowity pokaz wywołuje z dziejowych mroków husyckiego wodza Jana Žižkę. Mieniące się światłami mury przypominają o duchu złej i okrutnej Waleski, która miała konszachty z diabłem. Pełzające po murach światła przywołują pamięć o nieszczęsnej hrabiance Orsini, która truła forteczną studnię, aby zwyciężyć obce wojska i zgładziła w ten sposób swojego kochanka.
Sceny biblijne i religijne dramaty wystawiali w dawnym Kłodzku wędrowni aktorzy. Przybyli do miasta bracia zakonni, organizowali uliczne misteria. Współczesne Kłodzko nawiązuje do tych tradycji. Aktorzy przemieszczają się ulicami miasta, widzowie podążają za nimi. Na placach i przy kościelnych dziedzińcach na tle naturalnej scenografii świątynnych murów rozgrywają się moralitety, mające przypominać ludziom o walce dobra ze złem, o konieczności właściwych wyborów, wreszcie o bojaźni Bożej.
Kłodzko to miejsce magiczne, w którym każdy może odkryć dla siebie coś niezwykłego.
Wiele kłodzkich świątyń nadwyrężyła niszczycielska siła powodzi. Kościół Matki Bożej Różańcowej na wyspie Piasek od czasów średniowiecza zalewały trzy wielkie fale. Pod koniec XVIII wieku woda miała wysokość 5 metrów. Kościół parafialny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny jest jedną z najpiękniejszych świątyń ziemi kłodzkiej i najstarszym zachowanym kościołem Kłodzka. Ponad 600-letnie dzieje tej budowli są pasjonującą historią, którą odczytać można z nawarstwiającej się w ciągu wieków architektury, dekoracji i wyposażenia wnętrza, powstających zawsze pod okiem świetnych mecenasów i z rąk doskonałych artystów. Dwie epoki stylowe, późny gotyk i barok, zaważyły najmocniej na charakterze architektury i wystroju wnętrza tej kłodzkiej świątyni, którą opiekują się jezuici. W XIV wieku pojawiły się wzmianki o znajdowanym w okolicach miasta złocie. Szkoda, że cennego kruszcu było tak niewiele. Na pewno za mało, aby stanowiło godną oprawę dla tak rzadkiej perły, jaką jest Kłodzko.